Jeleniogórski teatr stoi przed widmem upadku. Nielegalni kontrolerzy biletów w autobusach MZK. Dzisiaj także o propozycjach pracy w ferie dla młodzieży. 1,5 miliona złotych, tyle na tegoroczną działalność teatru przewidział zarząd Jeleniej Góry. Jak przekonywał dzisiaj na specjalnie zwołanej konferencji prasowej dyrektor teatru Grzegorz Mrówczyński, to zdecydowanie za mało. Mało do tego stopnia, że kierowana przez niego placówka stoi przed realną możliwością zaprzestania swojej działalności.
Utrzymanie obiektu, bo to są rzeczy, które musimy, czyli płace i to rzeczy pochodne i rzeczy, które musimy zapłacić, czyli zobowiązania wobec energetyki, ciepłownictwa i na przykład telekomunikacji. Te pieniądze skończyłyby się w maju.
Czy nie byłoby żadnej premiery?
Nie odbyłaby się żadna premiera, nie ma po prostu na to żadnych szans.
Tymczasem w propozycji programowej teatru na rok 2000 przewidziano 4 premiery na dużej scenie i 3 na scenie studyjnej i jak przekonywał dyrektor, jest to niezbędne minimum. Aby je zrealizować, potrzeba, aby 1,5 milionowa dotacja została zwiększona co najmniej o 200 tysięcy złotych i takie są oczekiwania kierowane pod adresem jeleniogórskich władz. Dyrektor Mrówczyński liczy również na aktywność samorządowców, a także jeleniogórskich parlamentarzystów w staraniach o dotacje dla teatru z budżetu centralnego. Tegoroczna rezerwa budżetowa do podziału pomiędzy teatry przejęte 2 lata temu przez samorządy wynosi 140 milionów. Do finansowych problemów Jeleniogórskiego Teatru powrócimy już w jutrzejszych informacjach.
Firma Ranak przed kilkoma miesiącami zlikwidowała swoją działalność. Firma Piast legalnie kontrolowała bilety do końca zeszłego roku. Umowa z MZK wygasa z końcem bieżącego miesiąca, jednak żaden z pracowników Piasta nie dostał na ten okres upoważnienia do kontroli.
Każdy kontroler musi mieć upoważnienie do kontroli, które powinno być przedstawione, tu przyczepione do ubrania, tak żeby każdy pasażer mógł widzieć, że jest to kontroler ze zdjęciem konkretnej firmy i upoważnienie posiada podpis dyrektora, czyli mój podpis upoważniający do kontroli i data ważności upoważnienia.
W firmie Piast poinformowano nas, że ich kontrolerzy mimo wygaśnięcia umowy nadal prowadzą działalność. Co należy więc zrobić w przypadku nielegalnej kontroli?
Zgłosić kierowcy, że takowy jest w autobusie, a kierowca wykona swoje czynności służbowe, czyli go, delikatnie mówiąc, wyprosi albo powiadomi straż Miejską czy też policję. A przede wszystkim powiadomić dyspozytora i my własnymi służbami również postaramy się go usunąć stamtąd.
Prawo do prowadzenia kontroli posiadają teraz wyłącznie etatowi pracownicy MZK. Pasażerowie niestety nic nie wiedzą o tych zmianach. Spotkała się pani może ostatnio z kontrolerem biletów w autobusie?
Nie.
Nie widać ich?
Nie. Od jakiegoś czasu nie ma.
A czy wiadomo pani może o tym, że kontrolerzy Piasta kontrolują bilety nielegalnie?
Przynajmniej najczęściej to mówię już, jak zgłaszają się do kierowcy. Zauważyłam, że jak już wchodzi kontroler do autobusu, to zgłasza się najpierw u kierowcy, dopiero potem sprawdza bilety. A już mówię, w tym miesiącu to raz może miałam sprawdzony na samym początku tylko bilet.
Spotkałem się.
I jak?
No raczej wrażenia były złe.
A czy to był kontroler MZK, czy z firmy Piast?
Znaczy nie wiem dokładnie, ale nie za specjalnie obsługiwał.
Nowa firma kontrolerska zostanie wyłoniona w drodze przetargu publicznego na początku marca.
Po wyborze inwestora strategicznego, który objął 51% udziałów spółki Miejskie Koleje Linowe w Karpaczu, burmistrz tego miasta Bogdan Malinowski w październiku obiecywał, że przerwana wcześniej budowa drugiego wyciągu krzesełkowego na Kopę zostanie ukończona najpóźniej do końca roku.
Wynik z wiadomych spraw, z wiadomego tematu, w związku z tym, że wycofał się nasz inwestor.
Do dzisiaj jednak zamiast wyciągu Kopę w wątpliwy sposób zdobią gołe słupy.
Problemem jest wiarygodność miasta. Jeżeli się zapowiada, że będzie w styczniu wyciąg, jeżeli się zapowiada, że będzie do końca grudnia wyciąg, ten wyciąg nie staje, to tu nie ma oburzenie ludzi, mieszkańców miasta, my żyjemy z turystyki, turystów, nie jest kierowane w próżnię, tylko jest kierowane do miasta, do władz miasta. Jeżeli część tych władz zachowuje się nieodpowiedzialnie, to można tylko nad tym ubolewać.
Według Andrzeja Pawluszka, który stoi w opozycji do lewicowego zarządu Karpacza, nieodpowiedzialność władz miasta polega na tym, iż podjęły one złą decyzję przy wyborze inwestora. Jest zdania, że gdyby sprywatyzowano MKL, a więc sprzedano spółkę niemieckiemu właścicielowi kompleksu Kolorowa w Karpaczu, wyciąg byłby już czynny. Władze Karpacza wybrały jednak polską firmę Summit Sport, która według nieoficjalnych informacji jeszcze w ubiegłym tygodniu miała problemy z uzyskaniem kredytu na sfinansowanie dokończenia inwestycji.
2 miesiące temu mówiłem, że ten inwestor jest niedobrym inwestorem. To zbyto to milczeniem i podjęto decyzję, że jednak inwestorem będzie ta spółka, a nie inna. I to jest taka przykra może konstatacja, że no, nie chcieliśmy Niemca, a tak naprawdę nie mamy nic.
Kiedy ruszy drugi wyciąg na Kopę, trudno przewidzieć, ponieważ władze miasta podają kolejne następujące po sobie terminy ukończenia inwestycji, których oczywiście nie realizują. Pewne jest natomiast to, że miasto, które już jesienią ubiegłego roku wydrukowało foldery z nowym wyciągiem, po prostu traci prestiż. Pewne jest także i to, że tracą właściciele bazy turystycznej, którym koło nosa przechodzi kolejny narciarski sezon.
Jeden z jeleniogórskich kartografów, przygotowując ilustrowany przewodnik z mapami Karkonoszy, zauważył, jak bardzo trudno jest pojechać zbiorowymi środkami lokomocji na czeską stronę Karkonoszy i po przejściu jakiejś trasy wrócić do Jeleniej Góry tego samego dnia, mimo że to przecież tak blisko. Pismo w tej sprawie trafiło do Wydziału Promocji Turystyki i Sportu Starostwa Powiatowego w Jeleniej Górze.
Dzisiaj można powiedzieć, nikt się jeszcze nie odważył na to, żeby wskazać te możliwości podróżowania po jednej i po drugiej stronie Karkonoszy. Wydaje mi się, że brak jest pewnego przełożenia. Przy czym to przełożenie nie jest uzależnione od nas, tak można powiedzieć, bo ja czy ewentualnie gminy nasze nie są zainteresowane promocją czeskiej strony Karkonoszy, tylko po prostu naszej polskiej, a w swojej ofercie ewentualnie się sugeruje możliwości, prawda, jakie turysta ma jeszcze na stronie czeskiej.
Według dyrektora Dzierzby wiele razy podejmowano próbę szerszej współpracy po obu stronach granicy.
Jednak to nie do końca zdaje egzamin z tego względu, iż strona czeska niestety, ale musi mieć zawsze zgodę Pragi, a więc Ministerstwa Gospodarki, które tam zarządza turystyką i w związku z tym na dobrą sprawę ograniczają się tylko do współpracy w Euroregionie Nysa i twierdzą, że to im wystarczy.
Dyrektor Dzierzba zapewnił nas, że przedstawi ten problem na najbliższym spotkaniu Euroregionu Nysa.
Według Joanny Dudzik z Młodzieżowego Biura Pracy zainteresowanie młodzieży zarobkowaniem w trakcie ferii jest znikome.
Ku mojemu zaskoczeniu jest to zainteresowanie niezbyt duże. Być może wynika to z tego, że młodzież chce w innej formie spędzić czas wolny.
Teraz więc przed feriami dokładnie odwrotnie niż przed wakacjami oferty pracy czekają na uczniów szkół średnich i zawodowych, a także studentów. Młodzieżowe Biuro Pracy dysponuje już kilkunastoma miejscami, głównie dla dziewczyn, gdzie podczas ferii mogłyby one zarobić.
Na ferie Młodzieżowe Biuro Pracy proponuje pracę w charakterze przede wszystkim kelnerki, pomocy kuchennej, opiekunki do dzieci.
Wszystkich, którzy nie mają specjalnego pomysłu na spędzanie ferii, a szczególnie tych, którzy zamierzają spędzić je przed telewizorem, zachęcamy do pracy. Oferty przeglądać można w Młodzieżowym Biurze Pracy przy ulicy 1 Maja 25.